Podczas dwudniowych obrad Forum Technologii Banków Spółdzielczych poruszano różne aspekty bankowości mobilnej, bankowości elektronicznej, wielokanałowości, ale w tle każdego z tych zagadnień jest bezpieczeństwo, ponieważ ono jest najważniejsze i w tym zakresie oferujecie Państwo konkretne rozwiązania i konkretne funkcjonalności.
Dokładnie tak. Wraz ze wzrostem ważności systemów informatycznych dla banku e, wzrasta również poziom bezpieczeństwa, jaki banki muszą spełniać. Wzrasta ilość wymogów wobec tego poziomu bezpieczeństwa. Jednocześnie jest to materia dość zawiła, e, tym bardziej, że władze banków to są nade wszystko finansiści, menadżerowie, ale z racji szczupłości sił środków rzadko kiedy w banku spółdzielczym zdarza się inżynier informatyk dedykowany w zarządzie. Natomiast z drugiej strony zarząd ma obowiązek bezwzględnego nadzorowania wszystkiego, co się dzieje. Teraz pytanie, czy da się połączyć wiedzę stricte inżynierską z wiedzą menadżerską bez pośrednika, tak jak to mają duże banki komercyjne? Otóż twierdzimy, że się da. Do tego właśnie służy system Security Essential, który oferujemy. Jest to system, który działa na wszystkich poziomach organizacyjnych banku, czyli na poziomie zarządu są łatwe do analizy karty ryzyka, karty realizacji celów biznesowych ryzyka, a na samym dole dla konkretnego informatyka jest konkretny wydruk, konkretny problem, konkretnego rozwiązania. Dzięki temu, i to gwarantujemy, władze banku, czy, czy Rada Nadzorcza, czy również przesympatyczni panowie z K N F odwiedzający banki, są w stanie po zalogowaniu do systemu w ciągu autentycznie trzydziestu sekund poznać rzeczywisty poziom ryzyka operacyjnego bankowości elektronicznej w banku i szybko podejmować trafne i skuteczne decyzje na temat tego, jakie działania podjąć, jakie inwestycje podjąć, bądź jakie zmiany natury organizacyjnej i technicznej powinny być wykonane.
Tym samym uzyskujemy efekt synergii, jeżeli chodzi o te dane, którymi bank administruje i które jest zobowiązany chronić, ale powiedzmy, jak to efektywne rozwiązanie przekłada się na koszty, które zwłaszcza w tych czasach są szalenie istotne.
Koszty są relatywnie nieduże, o dziwo, bo płacąc właściwie kilka dolarów za, za maszynę, bo tak to wychodzi, mamy sytuację, w której właściwie mamy codziennie robiony w banku audyt. To nie jest tak, że audyt jest robiony co kwartał, co pół roku czy co rok. Mamy, to jest tak, jakbyśmy mieli własny, dedykowany duży dział, który siedzi dzień w dzień, sprawdza każdy, literalnie każdy system działający w banku, więc koszt jest relatywnie nieduży. W dodatku trzeba wziąć pod uwagę to, jaki może być poziom strat w wypadku atak, cyberataku. Jeżeli ktoś z, wpadnie nawet do centrali banku, wpadną Ludzie lufami do przodu, no to relatywna strata jest nieduża, zresztą zwykle bank jest od tego ubezpieczony. Natomiast jeden człowiek z, z jedną aplikacją jest niestety w sumie, w cudzysłowie, wyzerować sumę bilansową banku, co jest realnym zagrożeniem. Dlatego inwestycja rzędu kilku dolarów na maszynę bardzo szybko się zwraca.
Jakie wymogi natury proceduralnej i organizacyjnej muszą być spełnione po stronie klientowskiej, po stronie banku, aby to narzędzie mogło być efektywne?
Narzędzie jest samograjem, to znaczy tak naprawdę da się je zaimplementować bez naruszenia istniejącej polityki banku czy bez ingerowania w przepisy. To nie bank się musi dostosować do narzędzia, to my dostosowujemy narzędzie do banku. Czyli bank mówi, słuchajcie, są przepisy natury ogólnej, rekomendacja D, rekomendacja M, wymogi G I O D-owskie i tak dalej, i tak dalej. Plus tu macie nasze lokalne polityki, bo nasza specyfika jest taka, a nie inna. I my chcemy, żeby system to wszystko automatycznie od A do Z sprawdzał i generował nam z tego ładne zestawienia, łącznie z tak zwanym wsadem do bionu, no bo to też jest coś, co zwykle spędza bankom sen z powiek. I tak jesteśmy w stanie to zrobić, jesteśmy w stanie to wdrożyć w kilka dni i sprawić, że będzie to efektywnie działało latami, co jest rzeczą jeszcze niezmiernie ważną, nie uzależniamy od siebie banków spółdzielczych. Żywimy do nich duży szacunek, w związku z powyższym bank może kupić system i od momentu tego wdrożenia już więcej nas nie widzieć na oczy, tak?
Czyli mówiąc krótko, nie oferujecie produktu, mówiąc kolokwialnie, z pudełka, tylko produkt szyty na miarę potrzeb klienta.
Tak, coś, co będzie do banku pasowało jak rękawiczka niemalże. To ma być niezauważalne, to ma po prostu podnosić poziom bezpieczeństwa.